Numer 4. Ekologiczny zestaw to wysokiej jakości produkt oferujący nie mniej niż 4 moce, 100, 120, 150 i 200 W, idealny do kamperów, wiat, przyczep kempingowych, łodzi i przyczep. Solidna i kompaktowa aluminiowa konstrukcja wraz z pokrywą z hartowanego szkła chroni panel przed ekstremalnymi warunkami pogodowymi. Ponadto kontroler USB zapewnia maksymalne bezpieczeństwo, zapobiegając przeciążeniom i zwarciom. Zestaw zawiera również kontroler prądu, kabel i uchwyt montażowy Zeta, który wspomaga wlot powietrza do panelu w celu chłodzenia. W idealnych warunkach 100-watowy panel słoneczny może wygenerować do 400 Wh dziennie. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 3. Ten zestaw paneli fotowoltaicznych to wysokiej jakości produkt, który jest łatwy w instalacji. Idealny do kamperów, łodzi i przyczep kempingowych, produkt gwarantuje wysoką wydajność nawet w niesprzyjających warunkach pogodowych. Panele fotowoltaiczne są wykonane z krzemu monokrystalicznego i oferują wysoką wydajność. W zestawie znajduje się również przepust kablowy zapobiegający infiltracji. Zestaw zawiera również regulator ładowania, który różni się w zależności od wybranej mocy. 10-amperowy regulator jest w stanie obsługiwać dwie baterie jednocześnie i jest wyposażony w technologię PWM, czujnik temperatury, możliwość podłączenia wyświetlacza oraz zabezpieczenie przed przeciążeniem, zwarciem i upływem prądu. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 2. Zestaw ECO-WORTHY to produkt wysokiej jakości, zaprojektowany z solidną konstrukcją w kształcie Zeta, aby zapewnić większą wydajność i optymalne chłodzenie w najgorętsze dni. Samodzielny system obejmuje wsporniki, kontroler ładowania, kable i panele słoneczne oraz jest wyposażony w technologię minimalizującą ryzyko zwarć, przeciążeń i upływu prądu. Instalacja jest szybka i łatwa dzięki wstępnie wywierconemu otworowi i regulowanym wspornikom, oferując idealne rozwiązanie na dachy kamperów, przyczep kempingowych i łodzi lub do montażu na ziemi. Duży wyświetlacz LCD i gniazda USB zapewniają łatwą obsługę i szybkie ładowanie dwóch urządzeń jednocześnie. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 1. Zestaw XINPUGUANG to jeden z najlepszych paneli słonecznych do samochodów kempingowych na rynku. Dostępny w trzech mocach 50, 100 i 200 W, oferuje doskonałą wydajność dzięki wysokowydajnym monokrystalicznym ogniwom krzemowym. Obecność dwóch wewnętrznych diod gwarantuje doskonałą wydajność nawet w niekorzystnych warunkach pogodowych, takich jak śnieg, wiatr i ekstremalne temperatury.
Wszechstronność półelastycznych paneli umożliwia zastosowanie ich na dowolnej powierzchni, nawet lekko nieregularnej, bez ryzyka pęknięcia w porównaniu do tradycyjnych paneli szklanych. Materiał hermetyzujący z wielowarstwową blachą zapewnia trwałość. Kontrola jakości spełnia międzynarodowe standardy C i TUV. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.